Umiłowani w Chrystusie Panu, skierowane dziś do nas Słowo Boże <clears throat> pomaga nam z jednej strony uświadomić sobie, jak wielką tajemnicą jest dla nas Bóg. Przecież, jak modlił się król Salomon, nawet niebo i niebiosa najwyższe nie mogą go objąć. Bóg pozostanie zawsze dla nas kimś niepojętym. A jednak to On skraca dzielący nas od Niego dystans. On był obecny w przepięknej świątyni zbudowanej ludzkimi rękami w czasach Salomona. On przebywa w naszych świątyniach, chociażby tutaj w Łagiewnikach. On jest także obecny w sercu każdego człowieka. Ale musimy z całą pokorą przyznać, że nie jest to nasza zasługa. Jest to bezinteresowny dar samego Boga. Jest to wyraz Jego miłości do człowieka. <clears throat> Nasz Bóg jest Bogiem bliskim, dlatego możemy kierować do Niego nasze błagania. Dlatego możemy Go prosić, tak jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, prosił król Salomon, by nas nie tylko wysłuchał, ale i przebaczył. Taka jest prawda o Bogu bogatym w miłosierdzie. Ta prawda dociera do nas w sposób szczególny w tym sanktuarium, w tym miejscu, będącym niejako stolicą Bożego Miłosierdzia, nie tylko na naszej ziemi, ale w świecie.
Bóg nie tylko zamieszkuje w naszych świątyniach. On najbardziej zbliżył się do nas przez to, że stał się człowiekiem. Stał się jednym z nas. W Jezusie Chrystusie spotkało się niebo z ziemią, sprawy Boże ze sprawami ludzkimi. Bóg zbliżył się w swoim Synu do nas, ale czeka. Czeka również, byśmy przyjęli ten niepojęty dar. Bóg czeka przede wszystkim na nasze serce. Uświadomiła nam to dzisiejsza Ewangelia. Jezus przytoczył w niej skargę Boga, przekazaną już przed wiekami przez proroka Izajasza. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Bogu niemiły jest wszelki formalizm i legalizm, którego zwolennikami byli faryzeusze. Przed Bogiem najbardziej liczy się serce, serce człowieka, to, co w nas najgłębsze. Wzorem takiej postawy była i jest Matka Chrystusa, Maryja. Ona to, jak modlimy się w prefacji, przyjmując niepokalanym sercem Słowo Boże, poczęła je w dziewiczym łonie i otoczyła macierzyńską troską początek Kościoła, rodząc jego założyciela. Przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego. Dzisiaj wspominamy szczególnie wydarzenie z dziejów Kościoła. sto pięćdziesiąt sześć lat temu, jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku, prostej, ubogiej, czternastoletniej dziewczynce Bernadecie Soubirous ukazał się, ukazała się Najświętsza Maria Panna w małej wiosce Lourdes we francuskich Pirenejach.
Maria nazwała się w rozmowie z Bernadetą niepokalanym poczęciem, potwierdzając ogłoszony cztery lat wcześniej dogmat wiary katolickiej o tym nadzwyczajnym przywileju Matki Chrystusa. Jednocześnie za pośrednictwem Bernadety Maryja zwróci się, zwróciła się do całej ludzkości, także i do nas, obecnych w tej świątyni, wzywając wszystkich do modlitwy i pokuty. Od ponad półtora wieku trwa w Lourdes historia niewytłumaczalnych uzdrowień przy, przypisywanych wstawiennictwo, wstawiennictwu Niepokalanej Matki Jezusa. Chorzy wracają z Lourdes uzdrowieni na ciele, ale przede wszystkim olbrzymia rzesza pielgrzymów i chorych wraca do swoich domów uzdrowiona na duszy, umocniona wewnętrznie, gotowa nieść ciężar choroby czy kalectwa. I to jest wielki, prawdziwy cud. I na ten cud liczymy także my tu zebrani na Eucharystii. Uzdrowienia na duszy i na ciele. Dlatego też dla niezliczonych chrześcijan na całym świecie Lourdes przypomina o szczególnym tytule, jakim pobożność ludu Bożego obdarzyła Maryję. Jest ona uzdrowieniem chorych, chorych na ciele i na duszy. Nic więc dziwnego, że błogosławiony Jan Paweł drugi, człowiek naznaczony cierpieniem przez całe życie, ustanawiając trzynastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Światowy Dzień Chorego, związał go bezpośrednio z liturgicznym wspomnieniem Najświętszej Marii Panny z Lourdes. Przypomnijmy słowa błogosławionego papieża, jakie skierował do chorych i pracowników służby zdrowia podczas jubileuszu roku dwutysięcznego.
Oto jego słowa. Cierpienie i choroba są wpisane w tajemnicę życia człowieka na ziemi. Z pewnością należy walczyć z chorobą, bo przecież zdrowie jest darem Bożym. Ale ważne jest też, aby umieć odczytać zamysł Boży, kiedy cierpienie puka do naszych drzwi. Moi drodzy, kluczem do jego odczytania, odczytania naszych cierpień jest krzyż Chrystusa. Wcielone Słowo wyszło naprzeciw naszym słabościom, biorąc je na swoje barki w tajemnicy krzyża. Od tamtej chwili istnieje możliwość nadania sensu każdemu cierpieniu, dzięki czemu jest ono szczególnie cenne. Wiele razy powtarzał Ojciec Święty do chorych: cierpienie ma sens, głęboki sens. Od dwóch tysięcy lat, od dnia męki Chrystusa, krzyż jaśnieje jako najpełniejsze objawienie miłości Boga do nas. Kto potrafi przyjąć go we własnym życiu, doświadcza, że cierpienie rozjaśnione światłem wiary staje się źródłem nadziei i zbawienia. Na tegoroczny dwudziesty drugi Światowy Dzień Chorego Ojciec Święty Franciszek wzorem swoich poprzedników skierował także specjalne orędzie, którego tematem są słowa wiara i miłosierdzie. My także winniśmy oddać życie za braci. Czytamy w tym orędziu, że na mocy chrztu i bierzmowania jesteśmy powołani, by upodabniać się do Chrystusa, miłosiernego Samarytanina, wszystkich cierpiących. Kiedy z czułością podchodzimy do osób potrzebujących leczenia, to niesiemy nadzieję i uśmiech Boga w sprzeczności świata.
Kiedy stylem naszego działania staje się wielkoduszne poświęcenie dla innych, to tworzymy przestrzeń dla serca Chrystusa. Jesteśmy Nim rozpaleni, wnosząc w ten sposób nasz wkład do przyjścia Królestwa Bożego. Niech te słowa Ojca Świętego Franciszka inspirują i podtrzymują na duchu chorych, cierpiących, niepełnosprawnych, ale także wszystkich pracowników służby zdrowia, wolontariuszy i wszystkich niosących pomoc bliźnim, także przynależnych do organizacji Caritas. Pamiętajmy także o słowach Jezusa. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Żaden gest dobroci i czułości, żadna chwila poświęcona chorym nie pozostanie bez nagrody w niebie. Bracia i siostry, prośmy w tej Eucharystii o dar żywej wiary, która otworzy nas na przyjęcie dobrej nowiny głoszonej przez Chrystusa, miłosiernego Samarytanina, pochylającego się nad naszymi ranami i słabościami. W Nim nasza jedyna nadzieja. On, Jezus Chrystus, jest lekarzem naszych serc. On uczy nas cierpieć, kochać i służyć. Prośmy w intencjach Ojca Świętego Franciszka, by nadal uwrażliwiał Kościół i świat na sprawę ludzi biednych, opuszczonych, uciekinierów, na chorych, niepełnosprawnych i cierpiących. Prośmy w intencjach papieża Benedykta szesnastego, który dokładnie rok temu ogłosił swoją abdykację. Wielkiego papieża, którego wspominamy z wdzięcznością. I ten papież teraz w milczeniu służy Kościołowi modlitwą i ofiarą. Prośmy o orędownictwo w naszych sprawach Maryję, uzdrowienie chorych. Prośmy również o wstawiennictwo za nami błogosławionego Jana Pawła drugiego. On prosił nas w tym mieście, O wyobraźnię miłosierdzia. Niech jego apel nie pozostanie bez odpowiedzi z naszej strony. Amen.